Ukształtuj, Jezu, nasze serce. Zabierz nam serca z kamienia. Daj nam serca z ciała, serca żywe. Jak mówi prorok Ezechiel, zabiorę wam serca z kamienia, a dam wam serce z ciała, byście żyli według mych nakazów. Daj mi takie serce, które będzie się modlić, które będzie Cię szukać, słuchać i będzie Tobie posłuszne. Zabierz to serce z kamienia. Dokonaj tej przemiany, Jezu. Daj mi nowe serce, nowe życie.
Daj, Panie, nowe serce, by Twoje życie objawiło się w naszym ciele, by Twoje życie przeniknęło nas, byś Ty żył w nas. Przyjdź, Panie, przemieniaj, żyj w nas. Będziemy wielbić Pana Jezusa, śpiewać, wywyższać, adorować. W tym czasie może być też błogosławieństwo indywidualne z nałożeniem rąk. Szczególnie osoby zapraszam do tej modlitwy indywidualnej tu, które próbowały czytać Pismo Święte. Napotkały na różne kłopoty, trudności jakieś. Jeśli odnalazłeś się w tym słowie i zobaczyłeś może, że to ty nie czytasz Słowa Bożego lub czytasz za mało, lub nie rozumiesz, o, doświadczasz jakiejś blokady, nie dociera do głębi twego serca, zniechęcałaś się i zniechęcałeś w czytaniu Słowa Bożego, albo wstydziłaś się w domu czytać Słowo Boże, wyjmować. Będę szczególnie modlić się o tę łaskę dla was. Możecie podejść, nie wstydźcie się, którzy chcecie przyjąć umocnienie w czytaniu Pisma Świętego, by je słyszeć, by je słuchać, by je pokochać, by na nowo nim żyć. Ci wszyscy, którzy tego pragną, tego błogosławieństwa, będzie okazja podejść. Wszyscy będą mogli podejść. Na razie możecie siedzieć spokojnie. Możecie na razie siedzieć spokojnie, podejdziecie. Powolutku.